Na tapczanie leży leń. Je mielone cały dzień. Po mielonych strasznie pierdzi, aż na smród skarżą sąsiedzi. Chłop już płacze, baba każe: jedz kotlety, jedz, bo smażę. Dobra, zjem, zjem jak świnia, lecz jak pierdnę, twoja wina. Chłop się zmusił, zeżarł wszystko i wydyma mu brzuszysko. Ani się waż, baba grozi. Chłop łzy w oczach, lecz nie smrodzi. Co tu robić, myśli smutny. Pójdę siku, tam se prutnę. Poszedł zatem do łazienki, zamknął drzwi i słychać jęki. Chce po cichu, lecz nie może. Myśli sobie: o mój Boże, zaraz gruchnę jak z armaty i znowu dostanę baty. Co tu robić, myśli blady. Wiem, wezmę ręcznik z szuflady, zrobię z niego taki tłumik, może trochę hałas zdusi. Jak wymyślił, tak uczynił. Aby majtek nie uświnił, siadł na kiblu, ręcznik złożył i do dupy go przyłożył. Myśli sobie: kozie śmierć raz. Oddech wstrzymał, no i sra. Na początku gładko leci. Poszedł cichacz, drugi, trzeci. Wtem tąpnęło, jak w kopalni. Na nieszczęście strop był nad nim. Jak tak pierdnął, to podskoczył. Na suficie życie skończył. To nie koniec opowieści. W trumnie strzelił, jak go nieśli. Wieko z trumny odleciało, aż księdzowi łeb urwało. Koniec.